Zimno wszędzie, szaro wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ano, odgracanie garderoby. Uuu. Tak, dzisiaj będę liczyć wszystkie moje ciuchy i wszystkie moje buty i ogólnie wszystkie odziewia. Pewnie nie ma takiego słowa, ale wiecie, o co chodzi. Yy, wszystko, co noszę, po prostu łącznie z torebkami, łącznie z ciuchami domowymi, z ciuchami sportowymi i chyba tam też są czapki i, i szaliki, chociaż nie mam tego za dużo. Wszystko to będę podliczać, ponieważ robię tak regularnie, mniej więcej co tam trzy cztery miesiące, a już dawno tego nie robiłam. Popatrzcie. Uch. Serce się kraja. Jakie to piękne. Ale wracając do garderoby. Otóż yy, tak, będę, dawno tego nie robiłam i dzisiaj pomyślałam, że pogoda i pora roku akurat sprzyjająca temu, żeby właśnie wrócić do tego, do liczenia, ponieważ ja lubię utrzymywać moją garderobę tak w okolicach setki do stu dziesięciu wszystkich przedmiotów razem. I chciałabym sprawdzić, czy dalej tak, tak to właśnie u mnie wygląda. A przy okazji też odgracę parę rzeczy, bo wiem, że było tam kilka, które mi tak właśnie, jak zaglądałam i wyciągałam ciuchy, to tak mi mm, nie za bardzo one pasowały, no i doszłam do tego wniosku, że jednak trzeba je będzie mm, albo oddać, albo sprzedać. Więc mam nadzieję, że potowarzyszycie mi w tym, więc zapraszam do liczenia wszystkich moich części garderoby i do odgracania. Pa! Zanim tak jednak się stanie, popatrzcie na to. Najlepsza część mojej garderoby, najbardziej drogocenne futro, kot płecio. Tak, to jest prawdziwe futro z prawdziwego rodowatego kocura. Mięciutkie, cieplutkie, najlepszy koc na świecie, tak. Hej, tak jak mówiłam, jest ciemno, chociaż jest dopiero godzina trzecia, ale chciałam tylko tak szybko właśnie pokazać mój strój domowy. Jeden taki mały hak, którego się nauczyłam od Krystyny, chyba Mikas ona się nazywa? Mychas się pisze, z kanału właśnie na YouTube. I ona powiedziała, że właśnie aby tutaj mieć ten, te, te takie joggersy, spodenki właśnie mm, takie domowo-ćwiczeniowe, żeby one wyglądały tak bardziej trochę fancy, to te sznurki, które tutaj zazwyczaj przy nich są, to żeby je właśnie po prostu schować sobie do tutaj w gacie i Potem to właśnie wygląda tak trochę bardziej elegancko, więc taka właśnie domowa, mm, domowa elegancja. O Boże, ale się porobiło. No nic, nieważne. Okropne światło jest tutaj. Muszę to w ogóle mm, wyrzucić stąd to lusterko i gdzie indziej przewiesić, bo jest naprawdę okropne światło, jeśli o-, chodzi o jakieś zdjęcia czy filmowanie. No ale mniej więcej właśnie po prostu taka zwykła ym, sobotnia domowa elegancja, sweterek tam, y, miks wełny na to, na to taki sweterek po prostu z bawełny i jak ktoś tam na przykład zapuka, tak jak dzisiaj miałam niespodziewanego gościa, to nie wyglądam jak jakaś fleja totalna jak zazwyczaj, tylko tak w miarę poukładanie, a w sumie wygodny ciuch, y, i właśnie taki typowo weekendowo, y, domowy. Nic specjalnego, ale też właśnie nic, y, odstraszającego ludzi.
Światło jest naprawdę okropne, od, no jak na tę porę dnia, jest godzina tam mówię około trzeciej, więc jest źle, ale zaczynamy najpierw od wieszaków. Tutaj wszystko jest to, co noszę praktycznie obecnie i tutaj na dole mam takie pudełka, kosze zamykane i tam też trzymam większość moich y, ubrań. Y, więc tak, zaczynamy od tego, co mam na sobie. jeden, dwa, trzy i pod spodem mam jeszcze taką bluzeczkę na ramionczkach, czyli cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. szesnaście rzeczy. szesnaście jak do tej pory. Nie jest źle, oby tak dalej. Hello, hello. Podliczyłam już ciuchy z sypialni. Wszystkiego, co mam w sypialni, jest siedemdziesiąt dziewięć sztuk. Nie jest tak źle. Wydaje mi się, że się zmieszczę w tych stu, stu dziesięciu. Em, teraz pójdziemy do, do pokoju obok, gdzie mam torebki. Z tyłu już są rzeczy za mną, które postanowiłam, których postanowiłam się pozbyć, więc ich nie wliczam. Pokażę Wam, czego się pozbywam. A teraz pójdziemy na torebki. Miau. Tutaj, oto one. Mam tutaj wszystkie moje torebki, wiszą na drzwiach. Kiedyś to była po prostu katastrofa. Ta góra była po prostu tutaj taka wypukła. Nie mogłam w ogóle otworzyć drzwi, bo od razu te wszystkie torebki zawadzały. Miałam tego od cholery. A teraz jest przyjemnie czysto, ale, ale jednak jeszcze tak, mm, jeszcze to nie jest idealnie. I teraz mam dylemat, bo nie pamiętam, czy wliczałam te torebki, które używam na zakupy i na pakowanie moich paczek.
wcześniej w, w całą tą moją właśnie liczbę setki przedmiotów, czy nie, ale dzisiaj wliczę, czemu nie, nie można oszukiwać, więc niech będzie siedemdziesiąt dziewięć było w sypialni, to jest osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć mały plecaczek i osiemdziesiąt sześć ta torebka, ale ta torebka będzie szła. Ta torebka jest super, ale po prostu no to jest dla takiej bardziej y, mojej wersji y, takiej fantazji mi, niż, niż naprawdę bym ją nosiła. Po prostu no ja nie jestem do takiej torebki stworzona, więc ona będzie, y, będzie robiła adios. Buty, buty. Tak, więc to jest moja szafka z butami i stąd nie pozbywam się niczego. Chodzę we wszystkich, zresztą widać po podeszwach, to są głównie spacery z synem. Te, o, te to używam po prostu namiętnie. Em, bardzo wygodne, po prostu jak takie mięciutkie skarpetki, no ale żadnych z nich nie wyrzucam, bo wszystkie je kocham tak samo. Czyli było osiemdziesiąt pięć, bo ostatniej torebki nie liczyliśmy. osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden. Jak na razie hmm, zbliżamy się powoli do setki. A.
I ostatnia część, szaliki i czapki. Ta strona jest partnera, ta strona jest moja, więc tak, tutaj... A nie, tu się jedna jakaś kurtka mojego partnera zapodziała, no to przy okazji tu posegreguję. dziewięćdziesiąt dwa, moja kurtka zimowa z Zary. dziewięćdziesiąt trzy, szalik dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt osiem. To są wszystko moje właśnie rzeczy. Muszę je wszystkie po, po tutaj po, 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 poprzestawiać, ale, ale jednak nie, bo to jest dziewięćdziesiąt osiem minus jedna rzecz, ponieważ jednej rzeczy z tych będę się pozbywać, już widzę której. Na razie, na razie tak to wygląda. dziewięćdziesiąt osiem sztuk minus jedna, czyli dziewięćdziesiąt siedem tak naprawdę.
Ok, jesteśmy na liczbie dziewięćdziesiąt siedem w takim razie. Ym, pozostała ostatnia część, gdzie mogą być jakieś moje ciuchy <laughs> i, i inne rodzaje sztuki garderoby, to jest ym, w łazience, w koszu na brudy. Nie będę Was tam zabierać z przyczyn oczywistych, ponieważ jest to dosyć ym, obleśne, więc po prostu zajrzę tam i dam Wam na koniec podsumowanie wszystkiego, czy znalazłam tam jeszcze jakieś ciuchy, czy stan obecny mojej garderoby to pozostaje na numerze dziewięćdziesiąt siedem.
I jeśli, i ogólnie pokażę Wam też, co, co, czego będę się pozbywać, co zdecydowałam, że musi iść. I w międzyczasie też uporządkuję te obrzydliwe wieszaki tutaj, ponieważ tam jest po prostu Armagedon i nie podoba mi się to. Muszę to uporządkować, bo inaczej po prostu nie zasnę dzisiaj w nocy.
Udało się! <laughs> Tak, mam dziewięćdziesiąt osiem rzeczy plus jedna para papci, więc też ją wliczę, ponieważ mam tylko dziewięćdziesiąt osiem rzeczy części garderoby. Uuu. Tak więc y, świętujemy. I, i tak, i wliczę w takim razie moją jedną parę papci, które mam właśnie na sobie. Sobie kupiłam takie fajne z, ten, z, ze skóry, y, bardzo ciepłe i takie, wydaje mi się, będą długoterminowe również. Więc dziewięćdziesiąt dziewięć rzeczy jeszcze chyba nie miałam tak niskiej liczby, odkąd zaczęłam właśnie cały ten proces odgracania i minimalistycznej garderoby. Także bardzo, bardzo się cieszę, bo nie sądziłam, że taka niska liczba będzie, ponieważ tutaj coś dokupiłam, tutaj coś tam sobie um, dostałam w prezencie i tak po prostu no... Oczywiście pilnowałam tego, żeby dalej właśnie w międzyczasie też coś sprzedać i tak dalej, i wymienić, po prostu jedna rzecz wchodzi, druga wychodzi, no ale nie, nie sądziłam, że to, że to akurat właśnie tak, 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 tak precyzyjnie tego pilnowałam, więc jest fajnie, cieszę się. A teraz Wam pokażę mm, wszystkie rzeczy, które dzisiaj również odgraciłam ze swojej szafy. Pierwsza rzecz to po prostu świetne buty. Naprawdę, naprawdę super. One mi bardzo przypominają, y, jakie widzę Monikę z serialu Przyjaciele w latach dziewięćdziesiątych. One razem z Rachel nosiły takie krótkie wtedy spódniczki, do tego jakiś, jakiś fajny golf albo obcisły sweterek i właśnie miały tego typu, mm, tego typu obcasy i ja je uwielbiam. Bardzo je lubię. Ale to jest bardziej takie moje lubię właśnie w wyobraźni niż takie w realu. No te butki mi się po prostu, kurde, nie, nie przydały nigdy do niczego. Kupiłam je w charity shopie, one były nówki, ale chodzi też o to, że po prostu jakościowo też nie są za dobre, bo zobaczcie. Masakra, co nie? Nowe buty to były, z metką i wszystko. Więc właśnie mówię, no jakość jest kiepska, ja coś tam potem z nimi zrobię, albo je oddam ponownie do charity, albo może sprzedam, ale zaznaczę oczywiście, że, że taka jest podeszwa, no i trzeba się z tym będzie w przyszłości uporać. No, ale one w każdym razie idą, bo nienoszone, a mam trochę za dużo butów, żeby pozwolić sobie na kolejną parę. Ta torebka, o której mówiłam,
która jest świetna. To jest taka torba worek i naprawdę vintage, również kupiona w charity shopie. To mam jeszcze nawet jakieś rzeczy, to muszę ją opróżnić. Fajną ma tutaj taką tą kieszonkę, można sobie włożyć klucze, portfel czy coś takiego i naprawdę świetna jest. Ten ogólnie wam pokażę też, widzicie, tutaj ma taki właśnie worek, o, z takim fajnym frędzlem. Jest na-, naprawdę fajna torebka i, i po prostu szkoda, żeby tylko wisiała u mnie i, i wyglądała ładnie, no bo nie taki jest cel jej, wydaje mi się, więc ją też oczywiście sprzedam, bo naprawdę wydaje mi się, że komuś, ktoś się na pewno ucieszy. Ja się ucieszyłam, kiedy ją kupiłam, nosiłam ją pierwszego lata, ale teraz to z dzieckiem to już nie jest takie poręczne, ona mi spada z ramienia, nie jest po prostu za wygodna, więc brzydko to wygląda, o tak lepiej. Więc, więc właśnie um, dziękuję jej za, za te właśnie miesiące, kiedy mi ładnie służyła, ale sprzedam ją komuś innemu. A co poszło z, z kurtek? No to, to jest naprawdę fajna kurtka, fajnie wygląda. Jest to kurtka z Zary. Ja ją kupiłam nową w charity shopie za chyba pięć czy sześć funtów. Chyba ją nawet moja mama mi kupiła jako tam prezent. Ona jeszcze nawet ma tutaj kawałek metki, bo mi się nie chciało ściągać. No i ona jest naprawdę bardzo ładna, pastelowa, taka zieleń, świetna. Ale właśnie mi się ten fason, ona tak idzie krzywo tutaj w dół i ją tak, jak ona jest niezapięta, to tak wisi. I to mi się nie podoba. A ogólnie ma taki fejkowy zamszyk, jest naprawdę bardzo przyjemna w dotyku i atrakcyjna. Jeśli ktoś lubi ten styl, to na pewno z niej będzie korzystał. No a ja nie lubię, więc ym, rzadko korzystam, bardziej się zmuszam, żeby ją właśnie ubrać, typu, że o, wisi, nienoszona dawno, no to, no to ubiorę. A tak ją wystawię na eBayu i na pewno znajdą się na nią chętni. Kolejna rzecz, której się pozbywam, która też jest sama w sobie bardzo fajna, jest to stuprocentowo bawełniany golf jakiejś tam włoskiej firmy. Czarny, on jest taki trochę w stylu Steve'a Jobsa. On ma, on jest taki luźny właśnie, taki z lat dziewięćdziesiątych i naprawdę fajny krój, fajny golf. Ale ja po prostu raz, że czarny plus rudy kot mm, nie za bardzo idą w parze. Dwa, ja skapnęłam się dopiero niedawno, że ja nie lubię po prostu tego typu y, ubrań. Jak jest, jak jest ciepło, to, to noszę, to nie noszę golfów, prawda, jak jest ciepło, noszę jakąś tam koszulę, czy, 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 czy taką jakąś bluzkę, powiedzmy, mm, trochę bardziej lekką, a jak jest zimno, no to, to nie jest wystarczające. Nie, nie daje mi wystarczająco ciepła, jak jest zimno. On jest, on jest cienki, ten golf. I, i właśnie dlatego nie, nie mam tak jakby kiedy go, go ubierać również, więc najlepiej będzie go znowu wystawić i, i pozwolić komuś innemu cieszyć się nim. Więc pójdzie też na eBaya, to już cztery rzeczy, które mam. I jeszcze dwie ostatnie, to <laughs> najpierw je chciałam sprzedać, te bluzki, potem koszule, potem stwierdziłam, że może będę je nosiła po domu, ale nie noszę ich po domu. Nosiłam je kiedyś y, bardzo dużo, w okresie ciążowym zwłaszcza, do jakiegoś tam szóstego, siódmego miesiąca nosiłam je bardzo często, tu jest druga i, i właśnie no, używałam ich sporo w przeszłości. Nie, nie mam już ochoty do nich wracać po domu, ja wolę nosić albo jakieś koszulki, albo jakieś swetry, a nie, a nie, a nie takie koszule. Spróbowałam, okazało się, że nie. Ta jest naprawdę fajna vintage koszula i nie wiem, albo je dam do charity shopu, bo ja już je próbowałam sprzedać na eBayu, ale nie było chętnych. Takie, tego typu koszule raczej tak nie schodzą od razu, przynajmniej u mnie. I więc ym, oddam je chyba do charity shopu, czyli cztery rzeczy wystawię na eBaya, a, a dwie oddam do charity shopu, czyli sześć rzeczy. Z sześcioma rzeczami się żegnam w, w mojej garderobie, a zostawiam sobie te dziewięćdziesiąt dziewięć, z których bardzo się cieszę. dziewięćdziesiąt dziewięć to jest tak mało i tak fajnie i tak jakoś mi tak po prostu jest tak um, bardziej y, przez, przestronnie na umyśle, tak <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, ale tak po prostu lżej. No, także tyle na dzisiaj, a my zobaczymy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa pa!